Dzika klacz, wersja rozszerzona. Rozdział jeden. Uwięzieni w stajni Feniks i Dzika Klacz biegali po łące, ciesząc się wiatrem i przestrzenią. Nagle pojawili się ludzie, którzy wcześniej uwięzili Feniksa. Złapali oba konie i zabrali je do stajni, gdzie boks wyglądał ciasno i obco. Dzika Klacz próbowała ostrzec Feniksa, ale nie zdążyła. Zuza, obserwując całą scenę z oddali, poczuła niepokój i wiedziała, że musi wymyślić sposób, by im pomóc. Rozdział dwa. Nowi przyjaciele. Zuza postanowiła zakraść się do stajni, choć na początku nie wpuszczano jej do środka. Kiedy udało jej się przemyknąć, poznała Laurę i Antka, dzieci właścicielki stajni. Laura miała konia Piankę, a Antek Delicję. Szybko złapali wspólny rytm, a konie zaczęły reagować na ich obecność z mniejszym strachem. Rozdział trzy. Pierwsze zaufanie. Dzika klacz była nieufna, ale zaczęła powoli zauważać, że dzieci nie chcą jej skrzywdzić. Feniks ufał Zuzi od dawna, a teraz coraz bardziej poznawał Laurę i Antka. Wspólne głaskanie i rozmowy przy boksach pozwalały koniom poczuć się bezpiecznie. Rozdział cztery. Małe psoty. Pianka i Delicja wprowadzały w stajni zabawne zamieszanie. Przewracały wiadra i podbiegały do Feniksa, wywołując jego zainteresowanie. Dzika klacz uczyła się obserwować zachowania dzieci i innych koni, a jej dzikość powoli ustępowała ciekawości i zaufaniu. Rozdział pięć. Plan Antka. Antek wpadł na pomysł, by wypuścić konie w nocy, gdy dorośli będą zajęci. Dzieci podzieliły się zadaniami. Laura miała odciągnąć uwagę dorosłych, Zuza otworzyć boksy, a Antek koordynować akcję. Każdy krok wymagał precyzji i ostrożności. Rozdział sześć. Pierwsza próba. W nocy dzieci wprowadziły plan w życie. Pianka i Delicja zrobiły zamieszanie. Dzika klacz początkowo się bała, ale Feniks był przy niej, dodając odwagi. Konie pobiegły w stronę łąki, a dzieci czuły ekscytację i lekkie napięcie. Niestety dorośli zauważyli ruchy i konie zostały złapane i odprowadzone z powrotem do stajni. Rozdział siedem. Budowanie zaufania. Po nieudanej próbie dzieci nie poddawały się. Codziennie trenowały z Feniksem i Dziką Klaczą, a Pianka i Delicja wprowadzały humor i zabawę. Dzika Klacz zaczęła ufać Zuzi coraz bardziej, choć wciąż była ostrożna. Feniks w pełni ufał dziewczynce i Laurze i Antkowi, co ułatwiało dalsze przygotowania do ucieczki. Rozdział osiem. Drugie podejście. Dzieci czekały na odpowiedni moment. Noc była spokojna, a stajnia cicha. Antek dał znak, a dzieci otworzyły boksy. Feniks i Dzika Klacz ruszyły ostrożnie, ale zdecydowanie. Tym razem nikt ich nie nakrył. Konie galopowały po łące, a dzieci obserwowały je w ukryciu.
Rozdział dziewięć. Imię Wichura. Dzika klacz w końcu poczuła się pewnie i zaczęła biegać radośnie po łące. Dzieci zdecydowały, że zasługuje na imię. Będziesz nazywać się Wichura, ogłosiła Zuza. Feniks i Wichura galopowali razem, a Pianka i Delicja dołączały do zabawy. Antek rzucił żartobliwie. Patrzcie, Wichura zna swoje imię najlepiej ze wszystkich. Dzieci były szczęśliwe, widząc, że konie w końcu poczuły prawdziwą wolność. Rozdział dziesięć. Wolność i świętowanie. Rano dzieci spotkały się z końmi daleko od stajni, przy pięknej zielonej łące z lasem w tle. Feniks i Wichura galopowali, czując wiatr i wolność. Dzieci rozłożyły koc i przygotowały smaczki: jabłka, marchewkę i sałatę. Pianka i Delicja biegały wśród drzew, a dzieci patrzyły z uśmiechem. Radość koni i dzieci była ogromna. Wszystko, co zrobiły, doprowadziło do tego pięknego momentu. To najlepszy dzień! Krzyknęła Laura. Nasz plan się udał, a teraz możemy być szczęśliwi, dodał Antek. Słońce świeciło, wiatr rozwiewał włosy i grzywy koni, a na łące panowała cisza, pełna szczęścia. Feniks i Wichura w końcu poczuli prawdziwą wolność, a dzieci świętowały ich uwolnienie.